Numerologiczna wibracja na dzień zero trzeci zero piąty dwa tysiące dwudziesty czwarty. A ciąg liczb to trzy, pięć, osiem, co docelowo daje nam bardzo mocną siódemkę i przy tym układzie dzisiaj dobrze byłoby sobie pewne rzeczy poplanować, o pewnych rzeczach dobrze byłoby pomarzyć, ale też dobrze byłoby wyznaczyć sobie nowe cele i je zweryfikować. Więc dzisiaj to jest taki czas, że idziemy na zakupy, macamy, dotykamy, poznajemy, zapraszamy pewne rzeczy do naszego życia, ponieważ wtedy, kiedy przy tej siódemce pokażemy kotwicę podświadomości, co chcielibyśmy zaprosić i damy jeszcze mało tego temu wszystkiemu dowód w postaci, że byłem, dotknąłem, zweryfikowałem, te rzeczy możemy dzisiaj sobie nieco bardziej pozapraszać, ale dla innych aspektów dzisiaj może się poodzywać nasza zazdrość, dzisiaj może nas coś bardziej dotknąć, bardziej zaboleć lub niektóre zachowania pewnych osób mogą być dla nas nieco, powiedzmy, bardziej przykre. Natomiast też przy tym kodzie my się dzisiaj będziemy chcieli troszeczkę bardziej popodobać. Co prawda mamy siódemkę, ale też mamy bardzo mocną wyróżnioną trójkę, piątkę i ósemkę, więc to jest taki, powiedzmy, element atrakcyjności, więc jak chcesz mieć dobry dzień, to dzisiaj się wystrój, dzisiaj wyglądaj dobrze, dzisiaj się dobrze ubierz, dobrze umaluj, zrób co tam, powiedzmy, potrzebujesz, żeby gdzieś tam, powiedzmy, dobrze czuć się samym ze sobą, sama ze sobą, a wiele rzeczy ci się dzisiaj bardzo dobrze, powiedzmy, uda i powiedzie. I za to trzymam kciuki. Natomiast jeżeli te treści Ci się spodobały, okazały się dla Ciebie przydatne i ważne, to zapraszam po kolejne na naszą stronę dobra wróżba kropka p l.